Witajcie na premierze zdrabki Czarny Diament. Do wygrania w niej mamy pięćset tysięcy. Standardowo wygrywające liczby, twoje liczby, dwa symbole do wydrapania, gwiazdka lub słońce, chyba gwiazdka to jest, która nam nic nie mnoży, i diament, który mnoży razy dwa. Na dzisiejszy odcinek zakupiłem cztery zdrapki. No to zaczynajmy. trzydzieści pięć, siedemnaście, cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia pięć, obok, czternaście, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, szesnaście, czterdzieści, dwadzieścia osiem, pięć, dwadzieścia jeden, dwa, dwadzieścia cztery, jeden, trzydzieści trzy, sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, osiemnaście. J, D. Czyli ta zdrapka nie przynosi żadnej wygranej. Kolejna. piętnaście, trzydzieści jeden, pięć, trzydzieści sześć, dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, trzynaście, dwanaście, czternaście, trzy, trzydzieści osiem, osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa. Kolejna linia. dziewięć, dwadzieścia trzy, siedemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, Kolejna linia siedem, trzydzieści pięć, obok, trzydzieści siedem obok, jeden, obok i dwadzieścia osiem, czyli pustak. Zgadza się. Kolejna zdrapka. dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, dwanaście, sześć, czterdzieści, trzydzieści cztery, dziewiętnaście, czternaście, trzynaście. Na razie niestety nie ma żadnej wygranej. siedem i dziewięć. G O. Trzecia zdrapka z czterech. Na razie wynik kiepski. I ostatnia zdrapka. szesnaście, siedem, cztery, dwanaście, czterdzieści, dziewięć, piętnaście, jedenaście, obok, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, sześć, obok, trzydzieści siedem, szesnaście. Mamy wygraną. Magia ostatniej zdrapki. trzydzieści trzy, dwa, osiemnaście, dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści dziewięć, pięć, obok. I ostatnia linia. dziewiętnaście, osiem, kolejny obok, dwadzieścia jeden, trzynaście, kolejny obok i ostatnia szansa jeden.
Czyli sprawdzamy, co pod szesnastką. Oby pięćdziesiąt. Niestety dziesięć. A zarazem trzeba się cieszyć z tego, co jest. Czyli na podsumowanie, na cztery zdrapki czarny diament mamy tylko jedną wygraną w wysokości dziesięć złotych. Minusik jest, ale kiedyś się wygra główną. Dziękuję za oglądanie, powodzenia, do widzenia.